Musimy, musimy zdobywać w każdym meczu punkty, yy, gonić te, te drużyny, które są przed nami. Dzisiaj się udało, teraz już jest, jesteśmy po, jest, jest, jest po meczu, musimy się skupić na, na najbliższym, yy, na Koronie Kielce.
Na ile jest pan przygotowany? Tak na połówkę, czy już na cały?
Znaczy trudno powiedzieć, naprawdę, bo ja ostatni mecz, nie licząc Pogoń Szczecin ligowy, zagrałem z Cracovią w maju, czyli prawie rok temu. Więc tak naprawdę przygotowywałem się normalnie z młodą ekstraklasą, robiłem wszystko na, na, na sto procent. Fakt, że brakowało tych meczów, bo, bo meczami się dochodzi do formy, dlatego, dlatego mam nadzieję, że z meczu na mecz ta moja gra będzie wyglądała jeszcze lepiej, bo tak jak mówię, cieszę się, że udało się zrobić karnego, ale, ale ta gra mogła być jeszcze lepsza w moim wykonaniu.
No ale na tle obrońców Śląska nie wyglądało to i tak najgorzej.
No tak, tylko na pewno może być lepiej, bo tak jak mówię, może nie mówimy tutaj o aspekcie fizycznym, tylko o aspekcie piłkarskim przede wszystkim, bo, bo ta piłka czasami mi się jeszcze nie klei tak jak powinna, prowadzenie czy dribbling też jeszcze nie jest taki, który by mnie zadowalał.
Jeszcze może być lepiej.
Dawid, na czym polega twój fenomen? To, co dzisiaj pokazałeś w tak krótkim czasie, okazało się, że zrobiłeś więcej niż e, ofensywa G K S-u Bełchatów w pierwszych e, czterech, pięciu meczach.
Znaczy, ja bym tak tego nie oceniał, bo i w meczu z Lechem jakby Kamil Wacławczyk coś strzelił to, co miał, i w innych, w innych meczach też były sytuacje. Dzisiaj udało się wywalczyć karnego, to nie jest jeszcze bramka, dobrze, że Łukasz to zamienił na, na, na gola, ale tak jak mówię, ja bym, jeżeli chodzi o moją grę, ja na razie nie popadam żaden hura optymizm, bo mówię, zagrałem czterdzieści pięć minut i według mnie ta gra może wyglądać jeszcze lepiej.
Dawid, nie żal tych pierwszych czterech kolejek? Brakowało cię na boisku?
No, znaczy, mi na pewno żal, bo ja bym chciał grać w każdym meczu. Wyszło jak wyszło, cieszmy się dzisiaj z trzech punktów, że, że i dzisiaj zespół zagrał nieźle i, i tak jak mówię, dopisaliśmy te trzy punkty w tabeli i ścigamy, ścigamy drużyny przed nami.
Jeżeli się okaże, że Ruch Chorzów przegra z Zagłębiem, mamy sześć punktów do Ruchu i mecz bezpośrednio z nami. Czujecie powoli, tabela jest wymazana, czy wy zaczynacie odczuwać powoli takie światełko w tunelu, że jednak ta ekstraklasa dla Bełchatowa może zostać?
Znaczy, my wszyscy wierzymy, że Ekstraklasa może zostać, na tabelę nie patrzymy. Tak jak mówię, gramy w każdym meczu o trzy punkty i to jest dla nas najważniejsze. Zobaczymy, jak inne drużyny będą grały. Tak jak mówię, my musimy się skupić na, na sobie, bo jak my będziemy wygrywać, to i na pewno dogonimy drużyny, które są przed nami.